Dobra, okej, dobra, koniec. Poważnie teraz.
Jak poważnie?
Ustawcie się jakkolwiek.
Jak poważnie?
Ustawcie się jakkolwiek, teraz poważnie.
To jesteśmy ustawieni jakkolwiek.
Zajebiście jest, nie wiem, o co ci chodzi.
Jakkolwiek?
No to kręcimy.
To jest jakkolwiek!
Dobra, to, to trzy sekundy ciszy i zaczynajcie.
Gotowi?
Trzy?
Dwa, jeden.
Trzy?
Witajcie serdecznie na kanale Betuned. Kto oglądał ostatni odcinek, to wie, że z Supry wyleciał już dwa J Z. Mieliśmy tydzień na to, żeby troszeczkę nad nim popracować. Troszeczkę poczyściliśmy, troszeczkę rozebraliśmy, przygotowaliśmy trochę części do malowania. Dzisiaj pokażemy Wam w tym dzisiejszym update'iku, co udało nam się zrobić. Przy okazji coś jeszcze z niego wykręcimy, żeby pokazać Wam, jak nad nim pracujemy, i pokażemy Wam malutki bonusik w postaci części, która ostatnio do nas wpadła i która, powiedzmy, jest pewnego rodzaju, bym powiedział, takim gralem, świętym gralem, jak się mówi? Świętym gralem wszystkich ludzi, którzy są fanami Supry i dwa J Z.
Tak, Święty Graal.
Także zapraszam na odcinek i jedziemy.
Two J Z engine, no shit.
No to co, jesteśmy już przy silniku. Eee, jak widzicie, osprzęt w dużej mierze jest już ściągnięty. Wygląda to właśnie tak. Mamy tutaj pierwszy efekt naszej pracy. Jak widzicie, rozrusznik wygląda praktycznie jak nowy. Troszeczkę się z nim pomęczyliśmy, bo był strasznie ugnojony. Nie ukrywam, że silnik wyjęliśmy nie dlatego, że miał jakiekolwiek wady czy usterki, ale po prostu po to, żeby wsadzić go wyglądającego, no powiedzmy, jak nowy. Zobaczymy, jak nam się to uda, bo nie ukrywam, że wszystko tutaj na tym silniku, w związku z tym, że silnik ma trzydzieści lat i jeździł w zwykłym daily, bo jest to silnik z Aristo, wyglądał tak mniej więcej jak ta skrzynia i tak dalej. Trzeba się z tym mocno namęczyć. No i teraz jak porównamy sobie nasz rozrusznik, no to e, różnicę widać gołym okiem. Za chwileczkę zresztą pokażę Wam, jakiego środka używam. Nikt nas tutaj nie sponsoruje, jeżeli chodzi o producenta, ale warto wiedzieć, e, gdyby ktoś chciał podobne działania tutaj powziąć, niekoniecznie przy Suprze, ale jakimś innym samochodzie. Warto wiedzieć z góry, czego używać, bo ja sam męczyłem się z kilkoma środkami. Nie ukrywam, że dopiero za trzecim razem trafiłem na coś, co działa w miarę sensownie. E, więc tak, jak widzicie, rozrusznik zdjęty. E, tutaj mamy e, gniazdo filtra oleju, też wyczyszczone.
E, robiłem co mogłem, gdzieś tam oczywiście jakieś zakamary zostają. Zresztą chłopaki się ze mnie śmieją, bo w sumie mają rację. No, nie ukrywam, że jak wrzucimy ten silnik na, do budy, to połowy z tych rzeczy nie będzie widać, ale gdzieś tam jakieś moje wewnętrzne potrzeby no, pchają mnie do tego, żeby jednak wyczyścić go i mieć podświadomie mm, poczucie, że jest czysty, mimo to, że tak jak mówię, nikt tego nie będzie oglądał. E, pokażemy Wam dzisiaj też, jak wygląda rozrząd w całości, bo jest to też ewenement, ale to może za chwilkę. Piotrek może pomoże mi dzisiaj e, zdjąć pasek i kilka elementów tego rozrządu. Pokażę Wam, e, jak było za starych, dobrych czasów, e, kiedy silniki były proste, względnie niezawodne i dlaczego dzisiaj wygląda to tak, jak wygląda. Idźmy sobie dalej. <clears throat> Tu widzicie, jak wygląda fabrycznie nowa część, bo na przykład pompa wody to jest fabryczna nówka. I docelowo podejrzewam, że wszystkie aluminiowe elementy w tym silniku, gdy on wyjeżdżał z fabryki, miały mniej więcej taki kolor. Więc walczymy o to, żeby powiedzmy uzyskać taki efekt. No jest blisko. Nie, no oczywiście nie ma ideału, ale, ale jest w miarę blisko. Tutaj mamy jeszcze element od pompy, który nie był czyszczony. Pamiętajcie o tym, że jest to element, który jest wyżej, a więc no powiedzmy nie jest aż tak strasznie zgnojony. On tutaj bardziej powiedzmy pracował z jakimiś zanieczyszczeniami od góry. Nie było ich wiele, ale mimo to no wszystko jest kurczę uwalone i tak jak mówię, no trudno nawet określić, jaki to jest materiał, czy to stal, czy aluminium. Tak samo tutaj, no, no niestety te zabrudzenia mają trzydzieści lat. Trzeba to brać pod uwagę. Tutaj, słuchajcie, pewnego rodzaju też legendarny sprzęt. To jest Greedy T siedemdziesiąt osiem. Turbina o tyle ciekawa, po pierwsze jest to Trust, więc powiedzmy po pierwsze turbina z epoki, po drugie sprzęt pasujący do samochodu, pasujący do silnika, bo nie chciałem tu montować Garretta, nie dlatego, że to są złe turbiny, absolutnie, tylko dlatego, że zależało mi na tym, żeby powiedzmy samochód i silnik był utrzymany w jednej sensownej konwencji. I ciekawostką tej turbiny jest to, że jest to turbina, która była zamontowana w Skyline R trzydzieści cztery w szybkich, w szybkich wściekłych dwójce i naprawdę ta turbina tam była, naprawdę tam dmuchała tego R B K, także może, może, może jakiś tam jest to dla kogoś atrakcja, że, że turbina w jakiś tam sposób też występowała w tym filmie. Kawał, kawał ślimaka, nie ukrywam, że ta muszla robi ogromne wrażenie. Ta turbina może nie dmucha jakoś strasznie, ona jest w stanie wydmuchać tam, nie wiem, siedemset koni, ale ze względu na to, że ma swoje lata i równocześnie przez to, że technologia jest stara, jest ogromna i świetnie wygląda w, w, w komorze silnika, bo nie ukrywam, że dzisiejsze nowe, nowe turbiny na kulkach, gdzieś te malutkie turbinki wyglądają czasem nawet zabawnie. Ktoś tam mówi, że ma osiemset koni, siedemset koni, a turbinka jest maleńka. Oczywiście to ma swoje plusy, ale estetycznie nie ukrywam, ten, ten Greedy wygląda najlepiej.
E, tak to mniej więcej wygląda. Tutaj e, pracowaliśmy, jak jeszcze silnik był w komorze nad spływem. Nie ukrywam, że nie wyszedł, będziemy go poprawiać. E, no było strasznie ciężko trafić rozmiarowo ze względu na to, że przewód był strasznie krótki. Więc będziemy to poprawiać tak, żeby to e, równo sobie tutaj leżało. E, idźmy dalej. Podejdźmy troszkę do tyłu silnika. Tutaj uwaga, dwa J Z G E. Też ciekawostka, może przy odrobinie czasu uda się pokazać e, e, różnicę pomiędzy tymi dwoma silnikami. Tutaj nasz G T E. Tu jak widzicie oryginalny e, kolektor wydechowy, też Greedy. Tutaj mamy kultowego, chociaż zabytkowego wastegate'a Greedy, bardzo rzadko spotykanego już dzisiaj. Inne, inne rozwiązania się stosuje, ale jakoś tak, tak jak mówię, chciałem, żeby wszystko było w jednej konwencji i powiedzmy z jednej epoki. Może później uda się go jeszcze troszkę lepiej pokazać. No i właściwie biorąc pod uwagę sam sprzęt, wygląda on mniej więcej tak. Tak jak wspomniałem wcześniej, za chwileczkę, tu mamy ono oczywiście skrzynia, no jak można zapomnieć o skrzyni, proszę Państwa. E, mamy tutaj skrzynię W pięćdziesiąt osiem, to jest niestety najsłabsza wersja skrzyni do dwa J Z-ów. Mówimy oczywiście o skrzyni manualnej. E, sprzęt dość delikatny, jeżeli ktoś chciałby coś mocniejszego, e, to mamy kolejną skrzynię, to jest R sto pięćdziesiąt cztery. E, tam powiedzmy te skrzynie po niewielkich modyfikacjach, niewielkim tuningu wytrzymywały już naprawdę konkretne moce. No niestety W pięćdziesiąt osiem to jest taka absolutna podstawa, e, która przy większych mocach po prostu musi być potem sprzątana spod samochodu. E, skrzynie się rozlatują przy nawet pięciuset koniach, więc skrzynię będziemy wymieniać. Na co to mam nadzieję pokażę Wam jeszcze dzisiaj. E, no i co do takiego bardzo ogólnego, e, co do bardzo ogólnej historii motoru, byłoby na tyle. Jeszcze pokażę Wam, co mam na stole.
Five minutes later.
I tak, jesteśmy na stole. Słuchajcie, tutaj na, ty-, na tym oto stoliku czyściliśmy większość rzeczy i mamy tak, rozebrany alternator. Też cudem się go udało wyczyścić, bo nie ukrywam, zakamary, które tutaj występują, no były straszne. Nawet chciałem się brać za piaskowanie tego, ale no niestety, ale piaskowane aluminium ma jedną wadę, ma, zaczyna mieć bardzo dużą porowatość e, i potwornie zaczyna zbierać się w nim brud, więc wygląda to wszystko pięknie, ale wystarczy dotknąć to brudnym palcem i potem zaczyna być brudne, więc staram się tego unikać. Jak widzicie, no jesteśmy już tutaj blisko, to wszystko wygląda dość sensownie. Gdzieś tam jeszcze jakiś zakamarek się pojawi, ale myślę, że to doczyścimy, tak żeby, tak jak mówię, gdzieś tam dobić do, do tego oryginalnego odcienia. Tutaj mamy rolkę napinacza, też była potwornie ugnojona, wygląda dość sensownie, myślę, na ten moment. E, to jest, moi drodzy, Pompa klimy też wygląda już, już, już powiedzmy w miarę, jeżeli chodzi o kolorki, reszta alternatora. No i pompa wspomagania. Wszystko wygląda w ten sposób. No myślę, że jak to założymy, będzie już naprawdę, naprawdę nie trzeba się będzie wstydzić. Co ciekawe, słuchajcie, będziemy malowali trzy elementy. Taka jest fantazja, zobaczymy jak to, jak to wyjdzie. Po pierwsze, e, rolka od klimy, następnie rolka alternatora i rolka... O cholera, od czego to jest rolka? Nieważne, zaraz sobie przypomnę. Pompy wody, no właśnie, aż wstyd, dobra. Rolka pompy wody, wrzucimy to wszystko w kolorek, to się nazywa Candy Red, to jest taka czerwona anoda. Powinno to dość fajnie wyjść. No i tyle, no jeżeli wrzucimy to, mówię, do malowania proszkowego. Jak wróci z malowania, na pewno Wam pokażemy. I myślę, że takie akcenty czarno-czerwone powinny, powinny fajnie na tym dwa J Z wyglądać. I teraz tak, obiecałem Wam, że pokażę Wam, jakiego środka używamy. Słuchajcie, nie reklamuję, tak jak mówię, nie chodzi tu o reklamę. Chodzi o to, że za cały pięciolitrowy baniek dałem chyba trzy dychy, a zużyłem go bardzo niewiele. Rzeczywiście świetnie działa, świetnie rozpuszcza. Osobiście polecam, bo, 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 bo rzeczywiście dał radę. I tak jak mówię, mówię to ze względu na to, że pewnie wielu z Was będzie miało kiedyś podobne prace. Będziecie sobie chcieli coś wyczyścić, więc tania alternatywa dla jakichś drogich, nie wiem, zmywaczy do, do, do hamulców czy coś. Macie baniak i, i dość rzeczywiście sensownie to działa. Podobno można tam też czyścić narzędzia. Jeszcze nie próbowałem, ale, ale to polecam jako starszy kolega. Dobra, jedziemy dalej.
A wszystko są przyjaciele Kuby.
Tak, oni mnie bardzo lubią.
Przyszedł specjalnie dla niego.
On ma młotek. Przyjaciele Kuby.
Oni mnie, oni mnie kochają.
Cześć.
Będziemy za chwileczkę zdejmowali rozrząd po to, żeby dostać się do e, pompy wody, a tak naprawdę dostajemy się do pompy wody po to, żeby zdjąć e, rurki. E, no, zdejmujemy je po to, żeby je czyścić. Więc bierzemy się do roboty. Pomożesz?
Tak.
Dobrze, chodź.
Tak. Trzeba pobujać nam.
Wow.
Klin.
Niesamowity jest.
Klin sobie odłóż, bo to w sumie jest bardzo... A siedzi jak zły na wale. Przecież to jest rozkręcone.
Cicho. Wszystko miało być na sztukę, wiesz, tak założone na szybkiego.
Cała osłona nawet.
Ten silnik jest w aucie, to jest fake wszystko.
Tak, z tektury, słuchajcie, model po prostu z AliExpressu. Jeden do jeden.
Wszystko? Można rwać?
Nie, nie, to jest ostatnia, ostatnia śrubka jeszcze tutaj. I jedziemy z tym. I słuchajcie, to jest właśnie magia starych silników. Patrzcie się, jak złożony jest tutaj rozrząd. Macie dwie rolki, napinacz. Słuchajcie, dlaczego dzisiaj tak się nie robi rozrządów? Powiedzcie mi. Po co się kombinuje? Może uda wam się pokazać, jak wyglądają dzisiejsze rozrządy, jaka jest różnica. Najlepsze jest to, że ostatnio dowiedziałem się w ogóle, e, aż wstyd, bo mam ten silnik ze trzy lata, że tutaj jest system bezkolizyjny. Czyli jeżeli na przykład zerwałby się wam rozrząd, to wszystko po prostu sobie stanie, zatrzyma się, wszystko co trzeba zrobić, to ustawić z powrotem rozrząd i silnikowi się nic nie dzieje.
Chyba że będzie w górnym zakresie obrotu, no to wtedy jest duże ryzyko kolizji.
Ale założenia, z założenia nic się nie powinno stać. Kto, kto mniej więcej wie, to wie, kto nie wie, to powiem, że w większości przypadków dzisiejsze silniki, ogólnie silniki robi się tak, że jednak są w systemie kolizyjnym, czyli w sytuacji, kiedy zerwałby się wam rozrząd, automatycznie zawory wbijają się po prostu w tłoki i cały silnik jest do remontu. Zwykle w ogóle nadaje się do złomowania, więc tutaj ta sytuacja nie nastąpi. Co ciekawe, będziemy zmieniali koła z oryginałów na chińskie, czerwone, anodowane kółeczka, tak żeby powiedzmy, no, no robimy to tak naprawdę tylko dla kolorku, ale kupuję właśnie chińskie tylko dlatego, że nie ma sensu inwestować w jakieś tam Tamei za dwa tysiące złotych, bo nawet gdyby cokolwiek się stało, chociaż dużo chłopaków ma naprawdę mocne fury, montują zwykłe AliExpressowe kółka, wszystko jest w porządku.
Jestem jaszczuroludziem.
Nawet gdyby się coś stało, to tak jak mówię, nie zagraża to silnikowi, więc nie mam tutaj obaw. No i tyle chyba, nie? Ściągamy dalej. Ale mówisz, ósemka wystarczy.
Chyba cię skłamciałem.
Tak, właśnie. Mhm. Muszę mieć. Nie można nie mieć, muszę mieć.
Ty, wróć. I to się jeszcze prościej robi, Kuba.
Jak?
Odkręcasz tu dwie śruby.
No o tym mówiłem.
No. I wtedy całość zejdzie.
Tylko chodzi o to... No tak.
No.
Czyli odkręcamy jednak śruby.
Tak, to tak jak mówiłem.
A nie, ja myślałem, że ty chce, chciałeś odkręcać całkiem imbusa.
Wyszło na moje. Nie, ja zrozumiałem, że wy chcecie odkręcać i
Nie!
Nie!
śrubować.
No to dobra, to ja też, ja już...
Mówiłem od początku. Dobra. No i madło i sobie go ściśniemy powoli, żeby nie rozwalić.
Dobra. Uwaga, ściągamy pasek. A propos, paseczek jest kewlarowy.
Co to był? To był Gates? Co to było?
Ale fajny, bo niebieski taki.
Tak, Gates, no Gates, no. Ale chłopaki się śmieją, mówią, że i tak zaraz zejdzie z tego lakier. Bo go ro-, rolka go zetrze, także no smutek. Smuteczek. Tu mamy termostacik. Myślisz, że tam nie ma paru kropel jeszcze?
Po tych kilku latach wszystko ściekło.
Jest, proszę Państwa. Coś pięknego. A ja tu nie widzę.
Po tych kilku latach wszystko ściekło.
Oszukali mnie.
Pokaż ładnie, co zdjąłeś.
Słuchajcie, to jest pompa wody połączona, tak, moduł zarządzania ciepłem, połączony z termostatem. E, I tak jak mówię, zdjęliśmy to tylko po to, żeby zdjąć te rureczki, porządnie je wyczyścić i założyć już e, w nienagannym stanie. Możesz kręcić? No to dobra, słuchajcie, a propos kolorków, o których mówiłem wcześniej, mam tutaj jeszcze jedną fajną rzecz. To jest e, kolektor dolotowy, oryginał Greedy. E, jeżeli bywacie czasem na AliExpressie albo na Allegro, widzieliście pewnie bardzo podobne konstrukcje, to są kopie, chińskie kopie tego właśnie dolotu. Mnie się udało dawno temu kupić absolutny oryginał, którego już dawno nie produkują, więc, więc jest to pewnego rodzaju też rzadka część. Ale interesuje nas to. To jest zwykły, standardowy rury dolotu do dwa J Z. Będziemy je malować właśnie też na ten czerwony kolor candy. Mam nadzieję, że będzie to wyglądało jak właśnie taka czerwona noda. Zamontowane tutaj wraz z deklami, które będziemy, mam nadzieję, za niedługo zdejmować, pomalowanymi na czarno, wraz z czerwonymi kółeczkami i z przewodami A N czarnymi, z czerwonymi końcówkami, powinno to dość sensownie wyglądać. Nie chcę, żeby było zbyt krzykliwie, jak w latach dziewięćdziesiątych, a jednocześnie też nie chcę całkowicie czarnego silnika, no bo nie ukrywam, że no, no musi być odrobina fanaberii w tym silniku. Więc to jest jedna rzecz a propos kolorów. A teraz to, co obiecałem na koniec. Rozmawialiśmy trochę o skrzyni. Tak jak wspomniałem wcześniej, mamy tutaj W pięćdziesiąt osiem, która tych planowanych sześciuset pięćdziesięciu do siedmiuset koni na pewno długo nie wytrzyma. I dlatego właśnie pewnego dnia nabyliśmy e, tego oto e, świętego Grala, z którego chętnie napiłbym się, ale byłoby ciężko, bo waży chyba ze sześćdziesiąt albo osiemdziesiąt kilo.
Słuchajcie, jest to legendarna część do Supry. Kto wie, to wie, kto nie wie, to powiem, że jeżeli chodzi o Supry i ogólnie rzecz biorąc silniki dwa J Z, jest kilka części, które warunkują to, czy samochód będzie kosztował czterdzieści, siedemdziesiąt czy czterysta tysięcy. Oczywiście z tymi czterysta przesadziłem, bo, bo takie ceny te samochody oczywiście osiągają, ale muszą mieć mały przebieg, muszą mieć wszystkie te części wbite w winie, a nie ma co ukrywać, że nasz samochód to taki trochę kundel, no bo mówię, no to zbieranina części oczywiście dobrych, ale, ale ciągle nie są, nie jest to sprzęt oryginalny. No i to jest właśnie jedna z tych części. To jest skrzynia e, o kodowej nazwie V sto sześćdziesiąt, produkowana przez firmę Getrag. E, legendarna z kilku powodów. Pierwsza kwestia to jej wytrzymałość. To jest oczywiście najważniejsza rzecz. Wytrzymałość, która sięga spokojnie tysiąca newtonometrów. To jest skrzynia, która montowana w silnikach po tysiąc koni wytrzymuje bez problemów wiele sezonów. Dawniej, kiedy była troszeczkę tańsza, stosowana też była w ogóle w motorsporcie ze względu na swoją wytrzymałość. No i mówię, duża rzadkość z kilku powodów. Po pierwsze, większość dwa J Z-ów G T E, czyli tych mocniejszych wersji turbo, to były samochody montowane, znaczy inaczej, samochody wyposażone w skrzynie automatyczne. Dlatego, że wiele z tych aut było wprowadzanych na rynek amerykański, gdzie w ogóle wykorzystywanie manualnej skrzyni biegów to jest dla nich wyższa szkoła jazdy. Wszyscy tam jeżdżą na automatach. Więc te skrzynie praktycznie występowały w bardzo małej ilości w Europie i w Stanach. No i troszeczkę oczywiście, no więc większość, większość pochodzi z Japonii. Skrzynie, które mają swoje lata, skrzynie, do których trzeba było ekstra dopłacić. No i są rzadkością. Teraz, teraz to naprawdę święty graal. Ceny tych skrzyń no, osiągają jakieś astronomiczne kwoty, co mnie też przeraża już nie ze względu na to, że po prostu boję się ją trochę montować. Sam się nad tym jeszcze ciągle zastanawiam, czy wielu ludzi mówi mi, odłóż sobie ją na półkę lepiej, chłopie, nie wiem, potraktuj jako jakąś inwestycję, a wrzuć sobie skrzynię z B M ki na, na adapterze i, i zapomnij o temacie. Ale nie ukrywam, że rozmawiałem też z drugą grupą, która twierdzi spokojnie, słuchaj, ty będziesz miał tylko sześćset pięćdziesiąt koni, to w ogóle dla tej skrzyni to jest, to jest śmiech na sali, montuj, nie przejmuj się, e, nie obawiaj. E, strach jest głównie dlatego, że słuchajcie, części do tych skrzyń już nie ma. E, praktycznie zdobycie e, jakiegoś biegu czy zdobycie e, e, synchronizatora graniczy z cudem. Gdzieś tam jeszcze zdarzają się w Stanach ludzie, którzy gdzieś to tam mają, ale no ceny są kosmiczne. Często zestaw naprawczy to jest cena równa cenie skrzyni.
Coś nabąkuje Toyota, że ma wznowić produkcję części. Wraz z nią Getrag też podjął taką decyzję, że te części mają wrócić na rynek. Na razie nikt tych części nie widział. Miejmy nadzieję, że za niedługo to się rzeczywiście stanie. No wtedy powiedzmy z troszeczkę spokojniejszym sumieniem będzie można ją wykorzystywać, bo w tym momencie, no nie wiem, urwanie drugiego biegu lub trzeciego, co się często zdarza w tych skrzyniach. Oczywiście w momencie, kiedy ma się potworną moc i, i robi się straszne rzeczy z tymi samochodami,
Uh.
e, wtedy no to naprawdę byłoby coś, coś bardzo, bardzo smutnego. No więc tak jak wspomniałem, będziemy tą skrzynię montować. E, na ten moment czekamy na e, łożysko oporowe do dwutarczowego sprzęgła Blitz, które przyjechało ze Stanów. I w momencie, kiedy zostanie dorobiony, najprawdopodobniej pokażemy Wam, jak ją będziemy montowali do samochodu. No oczywiście najpierw do silnika, potem do samochodu. No i właściwie to byłoby tyle. Moi drodzy, pokażę Wam, co oni tam w ogóle wyprawiają. Moi drodzy, lajkujcie, subskrybujcie. Norbert, coś jeszcze robi?
Nie wiem, stary, co powiedziałeś, nie słuchałem.
Dzwoneczek się...
Komentować!
Komentować przede wszystkim, lajkować.
On jest jak ćpun z dworca.
Stawiasz go na ulicy, stawiasz kubek, ciśnij.
Zna, znajomy przychodzą, siema Alek, co ty robisz? No siema mordy, co ty robisz? A,
Muszę...